Cześć, zapraszam Was dzisiaj na kolejnego vloga. Jak mogliście zobaczyć już po tytule, będzie to taki vlog z takiej mojej codzienności. Dzisiaj będzie się sporo działo, bo wracam też do rodzinnego miasta, więc myślę, że ten vlog będzie ciekawy. Właśnie jestem w trakcie robienia makijażu, bo za około 35 minut muszę wyjść na uczelnię, bo dzisiaj zaczynam rano biologią, a dokładnie neurobiologią, więc będzie się działo i są to ćwiczenia, czyli są to bardziej wymagające rzeczy niż wykłady, bo na ćwiczeniach my musimy naszą wiedzę pokazywać, a nie wykładowca, więc zawsze te ćwiczenia są bardziej stresujące. Ale nie będę ukrywać, mamy fajną babeczkę, jak chodzi właśnie o tą neurobiologię, jak chodzi o ćwiczenia, jest bardzo fajna, fajnie tłumaczy, fajnie zadaje pytania, nie jest taką, wiecie, osobą, która strasznie pcha, że jak ty nic nie rozumiesz, to nie możesz tutaj być, tylko jest faktycznie wyrozumiała, oczywiście jest wymagająca, bo no jest jednak to taki przedmiot bardzo ważny na psychologii. Gorsze uważam, że są ćwiczenia, jak i wykłady z procesów poznawczych. To jest tak naprawdę na równi, jak chodzi o biologię, najtrudniejszy przedmiot na pierwszym roku właśnie na psychologii. Jeżeli ktoś tutaj z Was chce iść właśnie na psychologię, to na pewno kiedyś usłyszy o procesach poznawczych, które są dosyć trudne. Wczoraj się w sumie na nie uczyłam. Jeżeli byście mnie spytali, jak to wygląda, jak chodzi o psychologię z trudnością, to na pewno bym Wam powiedziała, że nie są to najłatwiejsze studia. Szczerze mówiąc, da się tego wyuczyć, da się znaleźć jakiś taki w miarę czas też dla ludzi, więc spokojnie to nie jest tak jak na przykład, nie wiem, medycyna czy prawo, że wy macie cały czas na przykład kartkówki. Dzisiaj jest środa i środy zawsze mam takie najbardziej trudne i są najbardziej takie rozbite, bo w środę mam z rana właśnie ćwiczenia z biologii, później mam około przerwę 2-3 godziny w zależności od tygodnia i później mam kolejne zajęcia od godziny 15 do 17:30 z obszarów zastosowań psychologii albo filozofię, w zależności od tygodnia, to właśnie się tak rotuje, ale są to takie najtrudniejsze, powiem Wam, takie godziny, bo to albo macie najpierw z rana, albo macie później z wieczorem, nic nie zrobicie w te 2-3 godziny, bo zanim dojedziecie do domu, zanim co, no to już mało jest tego czasu, więc to jest taki rozbity dzień. Wolę faktycznie być na przykład dłużej za jednym zamachem na uczelni niż takie wracanie, powroty i tak dalej. Bardzo lubię ten bronzer, ale popatrzcie, trochę się kruszy i przez to już nawet tak nie do końca fajnie się z nim pracuje, więc muszę tak na niego uważać, bo on po prostu już sam z siebie się kruszy i Nie jest to fajne, ale jest bardzo fajny, pięknie pachnie, ładnie się blenduje, bardzo go lubię, ma ładny kolor, taki idealny po prostu odcień dla mnie teraz na zimę, jesień. Róż z tej samej serii jest też tak samo fajny, on już mi się aż tak nie kruszy jak bronzer, jest chyba bardziej zbity, coś w tym stylu, ale jest bardzo fajny, ma taki właśnie, powiedziałabym, brudny róż, fajnie łączy się właśnie z tym bronzerem i na jesień czy właśnie zimę to jest, wiecie, taki przygaszony róż i mi to naprawdę bardzo siedzi, jak chodzi o takie makijaże. Naprawdę mój dzisiejszy dzień jest dosyć zabiegany, bo za 20 minut tak naprawdę wychodzę, idę na tą neurobiologię, będę tam, później wracam do domu, ogarnąć trochę mieszkanie, spakować się w walizkę, muszę też pozmywać naczynia po śniadaniu, później jadę na zajęcia i po zajęciach jadę do domu. Dzisiaj w sumie taki dzień, że cały czas coś muszę robić, ale spoko, bo później będę w rodzinnym mieście na 4 dni, więc sobie tak odpocznę, już nie będę musiała się niczym przejmować, mogę sobie, wiecie, taki, po prostu mam taki dłuższy weekend, więc bardzo fajnie, no bo jak wiecie, jak wy to oglądacie, to pewnie już jest po tym weekendzie, no ale teraz jest środa i w piątek jest Wszystkich Świętych, więc taki dłuższy weekend fajnie, że jest. W ogóle mam ostatnio jakiś problem z moimi oczami i dowiedziałam się, że mam zapalenie spojówek i musiałam sobie kupić okulary z filtrem niebieskim, bo przez to, że bardzo dużo jestem cały czas przy elektronice i nie chodzi mi o to, że jestem uzależniona czy coś, nie, bardziej chodzi o to, że na studiach mam tabletę, na którym piszę i robię notatki, z którego się uczę później. Oprócz tego na tablecie czy na telefonie montuję, nagrywam, odpisuję na maile, ogólnie pracuję, więc ja tak naprawdę w tej elektronice jestem cały czas. No i musiałam sobie kupić właśnie okulary, które mają ten filtr niebieski, żeby troszkę mi oczy odpoczywały. Ale jakbyście się zastanawiali, jak wyglądam w okularach, są one takie. Są dosyć duże, właśnie takie chciałam, żeby były duże, więc no, ogólnie dużo osób mówi, że fajnie mi jest w nich i że ładnie w nich wyglądam. Wiecie co, ja już mam je z jakiś tydzień, wydaje mi się, i już jestem przyzwyczajona, ale wiecie, nadal jak na przykład wkładam je tak w randomowy czas, to mam takie: o, to jestem ja? Jak wam mówiłam wcześniej, ja te okulary noszę tylko wtedy, kiedy właśnie używam elektroniki, kiedy się uczę, kiedy jestem na studiach, więc ogólnie często, ale wiecie, tak na co dzień w nich wiadomo nie chodzę, czyli na przykład teraz jak będę jechała na studia komunikacją miejską, no to nie włożę ich oczywiście, ale tak ogólnie często je wkładam, no bo są mi potrzebne. Oprócz tego aktualnego, co zawsze noszę pierścionka z Pandory, włożę sobie jeszcze taki pierścionek słodki z kokardką, żeby nawiązywał do mojego dzisiejszego sweterka i zawsze ten pierścionek daję tutaj na środkowy palec. W ogóle ostatnio zobaczyłam, że Pandora wypuściła nową serię I tam jest pierścionek z kokardką, tak on wygląda. Tutaj wam wkleję. Jest taki piękny, że dosłownie ja się zakochałam i ja muszę go mieć. Muszę go mieć. Nie wiem, jak to zrobię, bo kosztuje 300 zł, ale ja go po prostu muszę mieć. Dosłownie to jest mój pierścionek z Pandory, który już dostałam, wydaje mi się, że półtorej roku temu na osiemnastkę. No i uwielbiam Pandorę. Tutaj też mam Pandorę, tutaj też mam Pandorę, więc dosłownie ten pierścionek z Pandory nowy jest taki piękny, muszę się w niego zaopatrzyć. Te perfumy polecimy w te z Femme Wonderland. One pięknie pachną tak kwiatowo, dziewczęco, więc myślę, że jak mamy dzisiaj taki strój kokardkowy, koket, to takie kwiatowe, ładne zapachy będą idealne. W ogóle mam już spakowaną całą walizkę. Jest ona dosyć mała, to jest ta podręczna walizka, co można ją też dawać do samolotu, więc jest dosyć malutka. Tutaj mam chyba wszystko, tutaj mam wszystkie ubrania, tutaj mam kosmetyczkę i jedną torebkę. Jak jadę na 4 dni, to chcę mieć jedną taką torebkę mniejszą, bo biorę oczywiście tą dużą. Szybki outfit check, kurtka Reserved, sweterek jest z Stradivariusa, spodnie Stradivarius, buty Nike. Właśnie wracam z uczelni, teraz idę na półtorej godziny do domu, ogarnąć parę spraw, ale powiem wam, że w miarę mi zleciały te półtorej, 2 godziny tych ćwiczeń. Były fajne, ciekawe, udzielaliśmy się, więc spoko. Teraz idę zjeść obiad. Jak wam wcześniej mówiłam, muszę ogarnąć tą walizkę. No i będę znów leciała na zajęcia kolejne, ale dam radę. Ja nic nie nagrywałam, bo musiałam się skupić na tych zajęciach, ale były spoko, powiem wam, że jakoś mi tak to zleciało i nawet nie wiem kiedy i minęły te 2 godziny. Dużo rozmawialiśmy, dużo tam właśnie o emocjach, o traumach, więc ja lubię akurat takie tematy, też o jakichś tam metodach badania mózgu, o neuronauce, więc naprawdę ciekawe były rzeczy. Ja już się, powiem wam, spakowałam do tej walizki, tak ona się prezentuje, więc no nie jest taka najmniejsza, ale no muszę z nią jechać teraz na zajęcia, w sensie nie teraz, za tą godzinkę, bo teraz mamy jakąś godzinę czasu na właśnie, chciałam tą walizkę ogarnąć już do końca, ją spakować. Właśnie teraz robi mi się obiad, muszę pozmywać naczynia i będę ready, jeszcze teraz muszę podładować telefon, żeby mi nie padł. I tak to jesteśmy gotowi. Za jakieś, o nawet 3 minuty muszę już wychodzić, więc biorę walizkę ze sobą już. Trochę embarrassed czuję się z tym, że muszę wziąć walizkę na uczelnię. Co, na studiach jest to bardzo normalne, że duża ilość osób i chodzi z walizkami na uczelni, ale są to najczęściej piątki, a nie środek tygodnia. No ale wiecie, no też jest ten dłuższy weekend, ze względu na Wszystkich Świętych, więc myślę, że to nie jest takie randomowe, no ale zobaczymy. Chodźmy na te zajęcia, przeżyjmy je szybko, mam nadzieję, że miną mi szybko, dla was to będzie dosłownie sekunda. Ja mam nadzieję, że jakoś to przeżyję i że już będziemy w drodze do rodzinnego miasta, gdzie otworzymy sobie nowe paczki PR-owe, nowe książeczki, bo mam też jedną książkę mi przyszła tam, więc Mam nadzieję, że szybko minie i już będzie tylko lepszy po prostu ten dzień. Właśnie wróciłam do rodzinnego miasta i jest godzina 20, więc dosyć późno. Ja skończyłam zajęcia o 17:40, ale były takie korki, ale to takie korki w Krakowie, że dosłownie my z samego Krakowa wyjeżdżaliśmy godzinę. Godzinę. Ogólnie z Krakowa do mojego rodzinnego miasta jedzie się tak godzinka, godzinka, jakby krótko, ale my jechaliśmy 2 godziny. Ja mówię, nie no, to jest jakieś jaja. Ja myślałam, że my będziemy właśnie na taką 18:30, tam przed 19. My byliśmy w okolicach 20. Nie fajnie, ale na szczęście jesteśmy już w domu. Zjadłam właśnie taki obiad, kolację. Moja mama mi zrobiła, więc mega cute, mega fajnie. I zaraz sobie otworzymy paczki PR-owe, bo przyszły do mnie paczki PR-owe właśnie tutaj w moim rodzinnym mieście. Jeszcze coś tutaj dochodzi, niektóre właśnie paczuszki. I tutaj na mnie czekają właśnie dwie, a w sumie trzy, bo jedna jest taka wielka i tam są dwie paczki. Więc myślę, że zacznę od tej. Tutaj będzie książka do recenzji, jak się nie mylę, więc otwórzmy sobie i sprawdźmy sobie, jaka to jest książka i co do mnie przyszło. Little Lies. I jak dobrze wiem, to jest pierwszy tom i jest to książka Spicy od wydawnictwa Papierowe Serca, więc bardzo fajnie, chciałam to przeczytać. W ogóle nawet dzisiaj dostałam maila, że chyba jest dzisiaj właśnie premiera tej książki. Mam tutaj takie dwie wielkie, piękne paczki PR-owe. Jedna jest taka halloweenowa w ogóle, popatrzcie, jaka ona jest piękna, a druga jest taka w sówkę, więc teraz sobie je wszystkie otworzymy i zobaczymy, co tam jest w środku. Otworzymy sobie ten halloweenowy box, jestem bardzo ciekawa, co tam będzie w środku, więc uwaga, uwaga. Tutaj mamy uloteczkę, pewnie tam jest napisane, co jest w środku. Jest przepięknie zapakowana. Taką odżywkę bez spłukiwania od Garniera, więc bardzo fajnie. Ulubiony płyn micelarny, dosłownie. Ten płyn micelarny skończył mi się wczoraj albo przedwczoraj, więc idealnie teraz po prostu, bo mam nowe całe opakowanie. Uwielbiam, to jest najlepszy płyn micelarny, jaki kiedykolwiek byście mogli sobie po prostu kupić. Jakiś jeszcze płyn micelarny z olejkiem, taką miniaturkę, żeby sobie przetestować. I to jest, usuwa on makijaż wodoodporny, mega spoko, jestem ciekawa właśnie, jak mi się sprawdzi, bo liner z NYXa, bardzo fajnie. Ja powiem Wam, że zawsze miałam eyelinery takie w pędzelku i były takie dla mnie, no źle mi się z nimi pracowało, a tutaj widzę, że mamy w pisaku. Mamy eyeliner w sticku z NYXa, taki zielony, więc fajnie nawiązuje do Halloween. Fat Oil Click z NYXa w kolorze Trending Topic, ale jest taki brązowiutki. Brązowy, ale ładnie się w ogóle świeci. Możemy nawet go sobie troszkę Dodać na tutaj moje usta. Kolejna paczka PR-owa, tak ona się prezentuje. Stylki do odkurzacza. Powiem Wam, że chętnie przyjmę, przyda się. Uuu, miniaturkę z Dr. Irena Eris. Dermokrem na noskę do twarzy z Clarena. Ej, zarąbiste to jest. To jest baza pod oko. Ja powiem Wam, że mam tą kultową bazę z Rimmela i jest moją ulubioną bazą. Obsesyjnie ją używam codziennie. Nie ma dnia, kiedy ja nie używam tej bazy z Rimmela. Uwielbiam ją. A tutaj teraz jest jakaś nowa wersja. Właśnie pod, to jest połączenie korektora z bazą. Krem do rąk, bardzo fajnie teraz się przyda. Tusz do rzęs z Max Factora, krem pod oczy z Vianek, pianka utrwalająca ze Schwarzkopfa, więc w sumie fajnie przyda mi się na pewno do robienia ulizanek fryzurankę do mycia twarzy z węglem aktywnym. Fajny duet, chętnie przetestuję, bo teraz jestem w rodzinnym domu, więc jakieś kosmetyki do włosów mi się przydadzą, bo nic ze sobą nie wzięłam. I mam tutaj odżywkę, która ma uzyskać efekt tafli i szampon, który jest wygładzający, więc bardzo fajnie. Ostatnią rzeczą jest to mydło w płynie. Bardzo mi się przyda, bo to tyle, ile dalej w sumie chillować sobie, oglądać coś. Aktualnie oglądam tą serię od Reziego, Dom Strachów, coś takiego i powiem Wam, że jest spoko, ale spodziewałam się czegoś innego po tym całym trailerze, co był, że wiecie, że myślałam, że to będzie jakieś takie bardziej straszne, nie mam takie mieszane uczucia i ja ogólnie bardzo lubię takie programy właśnie influencerów, tak samo jakieś tam mafia, co była u Friza, jakieś to Monopoly od Friza, Sabotażysta, ja bardzo lubię takie programy. Lubię właśnie takie coś typu takie reality show, programy, dla mnie to jest mega fajne i fajnie, że to wychodzi tam jakoś systematycznie, ale ten program Reziego oglądam, bo w sumie nie mam co oglądać, bo tak 50-50 powiem Wam, mam takie mieszane uczucia z tym programem. Jeżeli oglądaliście, to możecie dać znać, co wy sądzicie. Powiem Wam, że jestem bardzo zła na moją aktualną cerę, bo było naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ja już miałam takie, o kurde, zwalczyłam trądzik, jest mega fajnie. Nie miałam już żadnego trądziku, miałam jedynie tam pojedyncze przebarwienie właśnie po poprzednim trądziku. Ale mówię, wiecie, przebarwienia, no to wystarczy dać trochę korektora, no i tego nie widać tak jak trądzik, nie? No bo wiadomo, trądzik wypukla się przy makijażu, no a przebarwienia po prostu zakrywa się, tak jak na przykład piegi byście zakrywali. No i mija jakiś ostatni czas i mnie tak wypryszczyło jakby tutaj ten obszar, bo ten policzek jest ładny i zwyczajny, ale ten lewy policzek tutaj czerwony, ognisty, bolący. Był to stres, miałam ostatnio bardzo stresujące takie dni i dużo się u mnie działo, jak chodzi o taki stres i powiem Wam, że naprawdę były to takie, no, gorsze jednak dni, o których za bardzo tam nie mówiłam znajomym czy tak dalej. A raz sobie pozwoliłam zjeść czekoladę z orzechami, raz, jakby miałam ochotę i zjadłam czekoladę z orzechami, którą tam miałam, chyba mi chłopak nawet kupił. I Jakby ja wiem, ja mam ogólnie uczulenie na orzechy. Nie mam takiego uczulenia, jak byście mogli myśleć, że wiecie, że ja jem po prostu i od razu mnie, nie wiem, dusi czy coś. Nie, ja właśnie nie mam takiej z orzechami, tylko ja mam taką nietolerancję orzechów, że po prostu mnie właśnie będzie albo mnie wypryszczy, albo będę miała tak na przykład, że coś mnie będzie swędziało. Na przykład kiedyś miałam tak, że mnie na przykład swędziały, nie wiem, ręce, swędziało mnie tutaj gdzieś, na nogach, więc albo jest to wysypka właśnie w postaci trądziku, albo wysypka w postaci jakiegoś tam na ciele, jakichś takich bąbli. Trudno, to jest normalne, przejdzie mi pewnie za kilka dni, mam nadzieję, bo za 10 dni mam imprezę, więc chciałabym na niej fajnie wyglądać. Znaczy, wiadomo, żebyście nie zrozumieli mnie źle, z trądzikiem też można fajnie wyglądać, ale wiadomo, jakoś tak pewniej się czuję, gdybym nie miała tego trądziku i myślę, że każdy to zrozumie. Ta maska z Fenty Skin, ona jest cudowna, ja mam ją w wersji waniliowej, tej standardowej i zawsze na noc nakładam taką grubą warstwę, taką mega grubą warstwę i później moje usta są nawilżone na cały najbliższy dzień, więc zawsze na noc i już z rana, cały dzień nie muszę nic robić. Tak samo lip combo wygląda na takich ustach nawilżonych cudownie, więc bardzo Wam polecam. Jestem już ogarnięta do spania. Ja mam jakieś jeszcze, wydaje mi się, że z pół godziny i już będę szła spać. Taki mam przynajmniej plan, żeby się wyspać, żeby zacząć jutrzejszy dzień pełną energii. Jutro mam w planach dosyć sporo się pouczyć. Aktualnie czytam Vanity od Julii Brylewskiej i jest to prequel do powieści Michael. Michael mi się bardzo podobał, była fajna ta książka, czytałam ją chyba z półtorej roku temu i bardzo mi się dobrze kojarzy, mimo tego, że jest to bardzo mocna książka. Właśnie wyszedł teraz prequel jakby do tej powieści, do tej historii. Teraz lecę spać i chciałabym Wam podziękować za tego vloga. To był taki bardzo luźny vlog. Wydaje mi się, że troszeczkę chaotyczny, bo przez to, że ja tak naprawdę byłam dzisiaj bardzo długo na uczelni, bo no dzisiaj mi tak naprawdę uczelnia zabrała około 5 godzin z życia, jak nie więcej. To jest dosyć sporą ilością czasu. Później mi podróż zajęła około 2,5 godziny, więc w sumie ja takiego czasu faktycznego dla siebie to miałam łącznie 5 godzin dzisiejszego dnia, więc nie jest to za duży czas tak naprawdę. No ale mam nadzieję, że coś skleję z tego vloga i że aktualna już wersja mnie, która teraz montuję, powie: ok, fajny vlog. Mam nadzieję, że Wam się spodobał taki właśnie vlog, taki luźniejszy, bardziej jak mnie poznaliście z takiej, wiecie, prywatnej strony. Ja Wam dziękuję już za dzisiejszego vloga i do zobaczenia w kolejnych. Bye!